No zawsze, zawsze jest ta nadzieja i również przed meczem wierzyłem w to, że, że chłopcy mogą, choć zdawaliśmy sobie sprawę, że, że gramy z pierwszoligowcem, więc, więc to na pewno nie było proste. Nie potrafiliśmy wykorzystać karnego, tak samo jak i zespół z Grudziądza. Myślę, że tutaj duża zasługa bramkarza i, i na pewno Wróbel jest to, jest to, jest to niezły czy bardzo, bardzo dobry, bardzo dobry bramkarz. W tym spotkaniu nie mamy czego się wstydzić. No, no nie strzelaliśmy to, to, co mogliśmy. No, graliśmy do końca, potrafiliśmy w pierwszej, w drugiej połowie jeszcze powiedzmy doprowadzić do, do, do remisu i to by było na tyle. W, w dogrywce już po prostu zespół z Grudziądza był lepszy.
Kiedy Adam Cieśliński strzelił w dogrywce bramkę na dwa jeden, to pewnie pan już trochę odetchnął po tej nerwówce dziewięćdziesięciu minut.
No tak, można powiedzieć, że wróciliśmy z dalekiej podróży. E, mieliśmy mecz pod pełną kontrolą, rzut karny. E, gdybyśmy zamienili go na bramkę, e, losy potoczyłyby się pewnie inaczej, łatwiej byłoby nam się e, przedostać pod bramkę przeciwnika, stwarzałyby się kolejne okazje. No niestety, niestety e, mecz ułożył się inaczej i to e, potem nie potrafiliśmy jakby skutecznie zareagować na, na działania boiskowe przeciwnika. E, mądrze bronił się e, skomasowany całym zespołem zespół z Wałbrzycha i, i sprawiało to nam dużą trudność, tak? E, ciekawe strzały, e, dobrze dysponowany Michał Wróbel i, i to też między innymi zaważyło, że e, odnieśliśmy zwycięstwo w tym meczu.
Co pan w szatni powiedział zawodnikom, bo wejście Adama Cieślińskiego i ten początek drugiej połowy Olimpia, Olimpia zaczęła żwawiej, zaczęło żywo się dziać z przodu.
No powiedziałem, że tego czasu zostaje coraz mniej, tak? I musimy jakby podkręcić tempo. Mm, mieliśmy tą zmianę troszkę wymuszoną. E, Gawęcki e, doznał lekkiego urazu i dlatego e, jakby w końcowych minutach pierwszej połowy e, nie był do końca sprawny. E, myślał, że, że, że upora się z tym bólem, ale niestety okazało się, że, że jest zmiana, e, która była przewidziana gdzieś e, krótko po przerwie, ale może nie zaraz e, e, w przerwie meczu. A no, no, zmiana Adama Cieślińskiego dużo ożywiła nam, tak? Powiedzieliśmy, żeby, żeby, żeby schodził w sektory między linię obrony a, a, a linię pomocy i tam mieliśmy za zadanie przetransportować do niego piłkę, bo, bo tak naprawdę było to bicie głową w mur. Zespół bronił się całą jedenastką kompletną na swojej połowie. A wiadomo, atak pozycyjny jest bardzo trudnym elementem i, i, i mało zespołów w Polsce przynajmniej radzi sobie z tym.
Jeszcze jedno pytanie o urazy. Marcin Staniak opuścił boisko, no nie, nie był w stanie go opuścić właściwie o własnych siłach. Czy my wiemy, co się z nim stało, czy jest w szpitalu teraz?
Nie wiem do końca, nie znam diagnozy. Wstępnie masażysta przekazał, że, że jest rozcięta głowa, pojechał do szpitala, do zszycia. Być może jakieś badania tomograficzne. Nie, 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 nie umiem teraz powiedzieć, ponieważ jeszcze nie byłem w szatni. Dopiero będę z zawodnikami rozmawiał i, i z masażystą będę wiedział.
Pytanie o rzuty karne. Ostatnio Olimpia podobno dużo trenowała rzutów karnych. Może teraz y, warto by było dać spokój i, i żeby za dużo nie strzelali, to, to może to będzie skuteczna metoda.
No, jeżeli patrzymy na Puchar Polski, to, to, to niestety, ale musimy, musimy e, chyba grać i rozstrzygać to w regulaminowym czasie, bo, bo w tych rzutach karnych e, nie wygląda to dobrze, tak? Rośnie presja z każdym meczem, e, próbujemy się w to jakoś uporać. E, e, ćwiczyliśmy ten element, bo zdawaliśmy sobie sprawę, że, że wynik może być e, otwarty do serii rzutów karnych i, i może to będzie decydowało. E, Paweł Griszok e, był najskuteczniejszym, można powiedzieć, jednym ze skuteczniejszych zawodników w tym treningu i, i bez problemu umieszczał piłkę w siatce. No, presja po raz kolejny gdzieś podbiła adrenalinę do góry i niestety nie, był nieskuteczny.
Kogo by, by pan chciał wylosować w ćwierćfinale? Ma pan swój typ?
No, wszyscy mnie pytają już dookoła, bo, bo gdzieś w tych mediach już miałem okazję się wypowiadać. No, no, trudno mi powiedzieć, no, no, nie, jeżeli mamy już grać z zespołem z Ekstraklasy, a nie z pary Cracovia na przykład Flota, bo, bo jest też taka ewentualność, no to, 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 to chciałbym wylosować dobrą, dobrą markę, chociaż w tym towarzystwie nie ma już słabych drużyn i, i, i na kogo los wskaże, to, to, to będzie to bardzo godny przeciwnik i, i jeżeli zagramy e, tak skutecznie jak z Lechem Poznań czy Pogonią Szczecin, to jesteśmy e, sprawić e, niespodziankę jeszcze i, i ewentualnie awansować do następnego szczebla.
To jeszcze ostatnie pytanie o ligę, bo rozumiem, że o Pucharze Polski teraz na chwilę zapominamy, bo w niedzielę no ważny pewnie kolejny mecz z Bogdanką, która na wyjeździe jeszcze nie wygrała, ale która poza ostatnim meczem z Cracovią w kilku poprzednich z kolei nie przegrała.
Tak, zespół z Łęcznej notował progres swoich wyników do meczu z Cracovią i, i gdzieś tam to śledziliśmy, e, jak się ten mecz zbliżał, ta kolejka i gdzieś e, będzie to na pewno trudny przeciwnik, tym bardziej, że czeka nas długa podróż, e, mało dni regeneracji. E, myślę, że z tym będziemy mieli największy problem, żeby przejść do, do tego meczu e, zregenerowani w stu procentach, ale mamy wartościowych zmienników. E, było to widać, że dziś e, e, inni skrzydłowi zagrali, inna para skrzydłowi niż, niż w ostatnim meczu. E, jakby działanie świadome, no, no, możemy rotować, tak? Mamy ten, mamy ten tutaj dobrobyt, że szeroką kadrę i, i bardzo wyrównaną, także obojętnie kto będzie dysponowany, to, to na pewno zagra dobrze w tym meczu.
Dziękuję i gratulujemy zwycięstwa.